Orędzie, orędzie i po orędziu. Zgliszcza po orędziu premiera Tuska powoli wysychają, a było to niemal, znaczy było to orędzie niemal historyczne, bo po raz drugi szefowi polskiego rządu orędzie przygotowała firma zewnętrzna, a nie ekipa telewizji publicznej. Pierwszym był generał Jaruzelski, któremu orędzie przygotowała ekipa z Kremla. Tuskowi ta, co robi kiepskich. Tusk mówił o boiskach, komputerach, posiłkach dla dzieci. Mówił, że nauczyciele są wspaniali, uczniowie jeszcze wspanialsi, a i nad seniorami się premier pochylił jak Anankę Wernyhora wieszczu, cytuję, przewidzieliśmy stworzenie rezerwy emerytalnej, która zagwarantuje nam godziwe emerytury. No oni przewidzieli, no seniorzy, żeby tylko nie przegapili tych godziwych emerytur. Poza tym obiecał seniorom zniesienie abonamentu, co oburzyło jednego menadżera telewizji publicznej. To była bezczelność, szeptał anonimowo. Gdyby nie abonament i telewizja publiczna, kancelaria premiera za ten czas antenowy w piątek o dwudziestej musiałaby zapłacić siedemdziesiąt tysięcy. Znaczy, kancelaria ma pieniądze z naszych podatków i to właśnie my byśmy zapłacili. A dzięki abonamentowi kancelaria premiera nic by nie zapłaciła, bo telewizja pokryłaby koszty z naszych pieniędzy za abonament. To dziesięć tysięcy dla prywatnej firmy, które zapłacił premier, to też przecież z naszych podatków. Czyli jakby nie patrzeć, za każde orędzie my płacimy. Czyli to orędzie Tuska to w zasadzie no, nasze orędzie było. No. I cieszmy się, bo dobrze wykonane. Przeszkolony przez P R-owców premier co chwila wykonywał gest, jakby tulił do piersi niemowlę, co sugeruje troskę i opiekę. W następnym orędziu premier będzie trzymał niemowlę na ramieniu, już najedzone, z dostępem do komputera, żeby dziecku się odbiło, tak będzie w plecki tak klepał. I obieca rowerki dla nienarodzonych.